Coraz większe. Apetyt rośnie w miarę jedzenia. Kiedyś pamiętam, miałam coś takiego, że byłam w stanie wyznaczyć sobie kwotę X. Jak ją osiągnęłam, to stwierdziłam, nie no, po prostu podnoszę standard życia, mogę więcej, więc podnoszą się oczekiwania finansowe i to się dzieje. Myślę, że tu nie ma górnego limitu, także są coraz większe.
Ja bym tutaj się zastanowiła, czego tak naprawdę ktoś oczekuje od pieniędzy, co te pieniądze mają załatwić. I wtedy odpowiedź jest taka, załatw to w sobie, zrób to sam, czy zrób to sama. Natomiast moje oczekiwania finansowe, no mówię, to słowo oczekiwania mi nie gra, bo ja nie chcę oczekiwać. Natomiast rzeczywiście pozwalam sobie na coraz większe zarobki, na myślenie o tym, że to jest fajne, że chcę zarabiać tyle, ile chcę. I już.
Ja bym się zapytała, a na ile się cenisz? Na ile cenisz swoją wiedzę, doświadczenie, na ile cenisz to, jeżeli starasz się o nową pracę, ile możesz dać z siebie, ale nie zapominając o tym, że na przykład jeżeli by poszedł ktoś inny, to na ile ty byś wyceniła może tą drugą osobę. Czyli po prostu odpowiedzieć sobie pytanie, na ile się cenisz z wielką odwagą i apetytem na więcej.
Zawsze zastanawiałam się właśnie nad tą odpowiedzią jeszcze jak nawet wcześniej pracowałam na etacie i dopiero bycie przedsiębiorcą jakoś pozwoliło mi się rozwinąć i w sumie zastanowić się trochę od innej strony. Jakie są moje marzenia, co chcę mieć i później rozplanowywałam to na konkretne lata, na konkretne budżety i wiedziałam, że na przykład tyle i tyle muszę zarobić i takie dokładnie były moje oczekiwania finansowe pod targety, które sobie wyznaczyłam.
W określeniu swoich oczekiwań finansowych myślę, że może podpowiedzieć taka metoda serce i rozum. Rozum, czyli przeprowadzam wywiad, jakie jest wynagrodzenie na podobnym stanowisku, czy na takim stanowisku i w takim biznesie, w danym mieście, w danym miejscu, w danej specjalizacji, co mówią na ten temat tabelki. I do tego dodałabym serce, czyli co ja czuję, jak ja siebie widzę, ile moje umiejętności, ile moja wiedza jest warta, czy ja tą kwotę podwyższę, o ile, czy może jednak ja się nie czuję, bo jednak wiem, tu mi brakuje doświadczenia i że ta kwota, którą znalazłam w tabelce, no to jednak jest moim maksem i nie będę podwyższała.
Znaczy ja myślę, że faktycznie, słuchajcie, medianę jest, nazwijmy taką rynkową, jest dobrze wyciągnąć, natomiast rynek przyjmie wszystko pod warunkiem, że odpowiednio to uzasadnimy i sprzedamy. Więc też warto się zastanowić nad tym, dlaczego ktoś ma mi zapłacić więcej, bądź dlaczego ktoś ma mi płacić mniej, nie? I to tak sobie nad tym się mocno zastanowić.
No i dziewczyny wyczerpały temat rekrutacji.
No i też
Ja jako rekruter rekrutuję się z wami w 100%. Dodam jeszcze, że na takich rekrutacjach warto jest podać nie konkretną kwotę, tylko widełki. Rozbieżność widełek w zależności od stanowiska od 300 do 500 zł, nie rozstrzał 1000, bo to już niedobrze o nas świadczy. To tylko jeżeli mam dodać od takiej strony jeszcze technicznej. Natomiast zgadzam się, dziewczyny, z wami. Tak jak mówię, wyceńmy swoją wartość. Ja mam, to jeżeli chodzi o korporacje i o zatrudnienie na etat, natomiast ja często w swojej pracy mam, w mentoringu finansowym mam inne wyzwanie. Osoby, które prowadzą jednoosobową na przykład działalność, mają często bardzo duży problem, jak wycenić swoją pracę, czyli swoje usługi, tak? Bo jeżeli nawet świadczymy usługi, przypuśćmy szkolenia, to bierzemy za jeden dzień szkolenia, ale często zapominamy, ile czasu poświęcamy na przygotowanie tego i ile powinna, jak cenimy swoją jedną roboczą godzinę. I to jest też bardzo ważne, będąc przedsiębiorcą, żeby też wyceniać właśnie tą całą naszą pracę i ogrom tego wkładu. Trochę, Ola, o czym ty też mówiłaś, tak, że wiem jakie marzenia, ile potrzebuję, ale pamiętajmy też, że i to też jest, słuchajcie, trochę o tym, żeby zobaczyć, ile konkurencja ma, ile trochę się porównać tutaj, tak, żeby też nie przeskoczyć tego klifu cenowego, bo no może być wtedy trudno nam, tak, żeby sprzedać te usługi, ale należy naprawdę pamiętać o całym wkładzie, naszym zaangażowaniu, ile wkładamy w swoją pracę, na swojej działalności, a nie tylko wyceniać już ostatecznie nasz produkt. Ta cena powinna być właśnie średnią tego wszystkiego, czyli naszych kosztów, naszej pracy i samego produktu.
I jeszcze pamiętać o tym, że ile zajęło nam nauczenie się tego.
Tak, tak, dokładnie. Mhm.
powiedziała Ewa też rzeczy, te oczekiwania, bo to jest to słowo klucz, tak? Oczekiwania, że wiecie, nasze oczekiwania jeszcze mogą być, to jedna rzecz, a to na ile mamy wartość, tak? No bo każdy z nas jakąś wartość wnosi, tak? No to jest druga rzecz, więc tu faktycznie może być rozbieżność. Natomiast też, słuchajcie, to jest też bardzo ważna rzecz jest taka, że ja mam wrażenie, że w ogóle, no bo to jest częste pytanie, szczególnie jeśli ktoś na etat, tak, i na pensję, tak, jest tutaj do czynienia, natomiast no mówię, ale nawet przedsiębiorcy nie wiedzą, Ile chcą zarabiać, tak?
Mhm.
Czyli ile chcą, żeby firma przyniosła im biznesu. Czyli to nie jest takie pytanie tylko rzucane osobom, które oczywiście są w procesie rekrutacji, tylko my jako przedsiębiorcy też takie pytanie powinniśmy sobie zadać i to jest bardzo trudne pytanie, bo teraz tak, czasami myślimy, żeby nie powiedzieć za dużo, albo żeby nie powiedzieć za mało. I teraz się pojawia kolejne pytanie, trochę jak z tym naszym szczęściem. A co to jest dużo i co to jest mało? Bo tak jak tu siedzimy, to podejrzewam, że dla każdej z nas, jakbyśmy powiedziały, no myślę, że my okej, jesteśmy gdzieś tam mocno świadome i też mocno biznesowo stoimy na nogach, natomiast i tak pewnie by się trochę nasze kwoty różniły. Gdybyśmy powiedziały, co to jest dużo, a co to jest mało. I gdybyśmy zapytały osoby, wiecie, też w zależności od tego, jaką pracę wykonuje, tak, to dla kogoś, słuchajcie, może być tak, że jakaś pensja to będzie w ogóle kosmos, to w ogóle trochę jak z tym nieograniczonym, to w ogóle on nigdy by nie przypuszczał, że może tyle mieć, a osoba, która tyle dzisiaj zarabia, oczywiście osiągnęła to edukacją, rozwojem, to co powiedziałyście, inwestycją czasu i pieniędzy, no bo słuchajcie, szkolenia też kosztują, tak? My też cały czas się przecież rozwijamy i nabywamy nowych kompetencji, więc wiadomo, że też więcej oczekujemy. Natomiast to jest też to, co ja powiedziałam, apetyt rośnie w miarę jedzenia, ale nie dlatego, że jesteśmy próżni, tak? Tylko dlatego, że nam naprawdę łatwo jest w momencie, kiedy zarabiamy już coraz większe pieniądze, te pieniądze zagospodarowywać, tak? I to nie tylko chodzi o to, żeby kupować nowsze to samochody, czy wyjeżdżać na fajniejsze wakacje. Natomiast też trochę się pojawia, znaczy mam nadzieję, że tak jest, słuchajcie, bo ja teraz też mówię o tym, co u mnie się gdzieś pojawia, tak? Że na przykład jeżeli mnie stać, to staram się też zabezpieczać przyszłość, tak? Bo wiadomo, jeżeli żyję od pierwszego do pierwszego, ja nie jestem w stanie zabezpieczyć przyszłości. Po prostu ja żyję od pierwszego, jak ja to mówię, ja nie pracuję, żeby żyć, tylko pracuję, żeby przeżyć. Natomiast w momencie, kiedy jestem w stanie wygenerować sobie większe przychody, to ja jestem w stanie już myśleć dużo bardziej odpowiedzialnie i zabezpieczyć swoją przyszłość różnymi ubezpieczeniami, może inwestycjami, które trochę przyniosą nam taki pasywny, wiecie, dochód, tak? No, tutaj po prostu też trzeba zarabiać, no bo tak jest, tak? Więc to jest taki temat.
Czyli Kasia, mówisz o poduszce finansowej, żeby każda myślała o poduszce finansowej.
Dokładnie. W tych swoich oczekiwaniach finansowych, żeby też to uwzględnić.
Tak.
I myślę, że w ogóle
Żeby żyć godnie. Ja to zawsze mówię, żeby żyć godnie. Po prostu według swoich zasad i godnie.
I żeby żyć i być szczęśliwym, a nie żyć, żeby przeżyć. No.
Tak.
dokładnie tak. I trzeba pamiętać o tym, że prawdziwe jest stwierdzenie, że pieniądz robi pieniądz. W pewnym momencie przychodzi taka sytuacja, kiedy po prostu skala okazuje się dużo bardziej możliwa niż na przykład na samym początku. Więc
Dokładnie.
to też myślę, że jest cenne.